Cześć! Witaj w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj o tym, jak trzeba być precyzyjnym, kiedy się chwali wynikami. No właśnie. Czytam sobie ostatnio na LinkedInie case, kiedy firma wdrażająca Lean usprawniła salon samochodowy. Jak pewnie wiecie, samemu chciałbym podziałać z salonem samochodowym, żeby usprawnić taki salon. No więc oni zrobili, zaczęli z grubej rury, ponieważ prowadzili usprawnienia w jednym z najlepszych salonów tej sieci i no, w związku z czym postawili sobie poprzeczkę wysoko. No i mówią, udało się nam osiągnąć dwadzieścia procent wzrostu efektywności. Być może tam jest jedna, inna liczba, nie wiem dlaczego dwadzieścia, dlaczego dziewiętnaście, dlaczego dwadzieścia jeden, ale nieważne. Jeżeli nie wiemy, jak ta efektywność jest liczona, to tak naprawdę nic nam to nie mówi. Bo co to oznacza? Może na przykład oznaczać, że nie wiem, przez zajmujemy się dwadzieścia procent krócej czasu obsługą jakiegoś konkretnego zlecenia. Czy to się przekłada na pieniądze? Czy firma więcej zarabia? Tego nie wiem. Tego nie wiem, tego nie wie również, nie uzyskałem odpowiedzi, czy firma faktycznie zarabia więcej. Nie ma, nie mam takiej odpowiedzi. Nie mam takiej informacji. No i teraz jest pytanie, jaka jest prawda? Czy firma faktycznie zarabia więcej? Nie wiem. Uzyskałem odpowiedź e, zadziwiającą od wiceprezesa, <laughs> gdzie był kciuk w górę do mojego pytania i e, emotka wyrażająca zastanawianie się. No hello, jeżeli ktoś wysoko postawiony z tej firmy nie potrafi mi odpowiedzieć tak, nie, nastąpiła poprawa, zwiększenie zysku, no to coś jest nie halo. No słuchajcie, jeżeli u moich klientów nie ma zwiększenia zysku, to ja uważam, że nic nie poprawię. I jest jeden mały wyjątek, którym sobie pozwalam na niezwiększenie zysku. To jest na przykład poprawa bezpieczeństwa. Tak, czyli jeżeli w wyniku działań usprawnień w firmie poprawia się bezpieczeństwo i na przykład spada ilość wypadków w firmie, zmniejsza się, zwiększa się zaufanie do firmy, to być może nie przekłada się to bezpośrednio na zysk, ale jednak mm, jest jakaś tam poprawa. A to jest jedyny wyjątek. W większości przypadków musi być poprawa zysku. I wtedy uznaję, że efekt został osiągnięty. A jak w twojej firmie? Wprowadzałeś jakieś usprawnienie? Udało ci się? Napisz w komentarzu, jakie usprawnienie udało ci się usprawnić i ile to przyniosło pieniędzy twojej firmie.
Wtedy porozmawiamy, czy to było dobre usprawnienie, czy zwrot z inwestycji w to usprawnienie był dobry. Nie wiemy oczywiście, ile kosztował projekt doradczy, który, za który firma zapłaciła, żeby móc porównać rentowność tego. Eee, ja mogę powiedzieć, u jednego mojego klienta udało się osiągnąć rentowność, zwrot z inwestycji w usprawnienie, czyli to, co musieliśmy zapłacić, na poziomie dwieście procent w skali roku. Czyli w ciągu pół roku się zwróciło, no i potem już zarabiali na tym. Dużo? Raczej mało. Mam takiego klienta, u którego skala zwrotu z inwestycji, gdzie projekt był znacznie większy, to ponad tysiąc procent. Tak, ponad tysiąc procent, co oznacza, że zwrot z inwestycji nastąpił nieco ponad miesiąc. Hmm. Fajnie. Czyli po miesiącu firma już zarobiła więcej, niż zapłaciła za cały proces usprawnieniowy. I odpowiadając na to pytanie, czy warto było coś usprawniać, odpowiedź brzmi tak, a ile więcej w związku z tym zarobiliście? Montując nową maszynę, zawsze sobie zadajcie pytanie, dobrze, to czy zarobiliśmy więcej, montując tą maszynę? Czy zatrudniając nowych ludzi zarobiliśmy więcej? Czy wykonując nowe, nie wiem, zdobywając nowego klienta, czy zarobiliśmy więcej? Zadajmy sobie to pytanie i dzięki temu będziemy wiedzieć, czy to, co robimy, to się nam opłaca. Do zobaczenia w kolejnym vlogu.